Dzień dobry, kochani. Zapraszam na czytanie bezterminowe dla kolektywu, na czytanie miłosne na konkretną osobę, na czytanie pod tytułem Co czuje do mnie osoba, którą mam na myśli. Poproszę o czytanie dla kolektywu. Poproszę o przekaz dla kolektywu, co osoba, którą mają na myśli, do nich czuje. Co czuje do nich osoba, którą mają na myśli. W teraźniejszości może właśnie pojawić się, znaczy już pojawił się najprawdopodobniej jakaś, jakiś yy, rycerz kielichów dla Was, ktoś, kto jest zdecydowany na spotkanie z Wami. Yy, bardzo wrażliwa osoba, o dobrym sercu. No, będzie chciała Wam właśnie w cudzysłowie wręczyć ten kielich miłości, tyle tylko, że to jest jeszcze takie wszystko początkowe i trzeba zawsze uważać na takie osoby, bo jak szybko przyjdą, to czasami szybko y, idą, y, znikną. Aczkolwiek no jest to ktoś, kto jest bardzo romantyczny, wrażliwy, pędzi do Was na tym koniu, w cudzysłowiu. No jest zainteresowany tym, aby zaprosić Was na randkę, spotkanie. Jest to teraźniejszość, więc wobec czego dla niektórych z Was to Wy jesteście bardzo zainteresowani, aby zaprosić kogoś na, na tą randkę, na spotkanie i generalnie możecie być kimś romantycznie zainteresowani. I teraz tak, co ta osoba o Was myśli, którą macie na myśli? No ta osoba, którą macie na myśli, postrzega Was jako bardzo dobrą, empatyczną, ciepłą, kochającą osobę. Dla tych osób, które mają dzieci, no to on, ta osoba postrzega Was jako wspaniałe, wspaniałe mamy, wspaniałych ojców. Kogoś bardzo postrzega Was jako osobę bardzo odpowiedzialną, kochającą i ciepłą. Co ta osoba do Was czuje?
Szóstka kielichów. No ta osoba, moi drodzy, tęskni za wami, rozmyśla na wasz temat. Mogliście już nie mieć kontaktu z tą osobą. Ta osoba miała, jeśli nie macie faktycznie z nią kontaktu, to ta osoba miała z wami cudowny czas, bardzo miło was wspomina, bardzo ciepło. Między wami było dużo zaufania wzajemnego, zrozumienia, takiego porozumienia, wzajemnego wsparcia. Mieliście ze sobą naprawdę bardzo przyjemny czas, ale dla osób, które dalej są z tą osobą, no to ta osoba myśli, że jesteście dla nich taką osobą z przeznaczenia, wyjątkową osobą. Ale tu bardziej mi się tu pokazuje jednak takie rozmarzenie, wspominanie o kimś. Dlaczego tu jest ta szóstka? Szóstka kielichów. Bo paź kielichów. Ponieważ to jest karta mówiąca o kimś z przeszłości, to wygląda na to, że wy nie jesteście z tą osobą, no ale ta osoba, tu nie było jakiegoś bardzo poważnego uczucia, natomiast było, było to takie zainteresowanie. Ten ktoś, no, był wami romantycznie zainteresowany, ale najwyraźniej czegoś zabrakło, skoro już razem nie jesteście. No właśnie, bo najprawdopodobniej zos-, y, koniec po prostu relacji nastąpił. Ale ta osoba w sercu czuje, że miała z wami piękny czas, była wami romantycznie zainteresowana. Natomiast to, był, to nie było takie jeszcze bardzo poważne uczucie. Bardziej takie początki zakochania. Na pewno nie już jakieś konkretne, głębokie uczucie. No ale nastąpił tu jakiś koniec. Mogłabym oczywiście dopytać, dlaczego tu jest koniec, no ale to wy sami będziecie wiedzieć, więc yy, to by nie miało sensu. Każdy z was mógł mieć inny powód.
To jest czytanie tak czy owak ogólne. No dobrze, a jakie są tej osoby zamiary? Ha, przepiękne. Ta osoba, moi drodzy, chciałaby dać wam, zaofiarować swoje uczucia, czyli bardzo uczuciowo, czyli wygląda na to, że ta osoba nie przestała was kochać, chciałaby dalej dać wam wsparcie, tą miłość, przyjaźń, zaufanie wzajemne, czyli zamiary tej osoby są faktycznie poważne. To znaczy bynajmniej szczere, bo wiecie, czasami są takie sytuacje, że na przykład dwoje osób, yy, jest ta miłość, ale po prostu z takich czy innych względów yy, nie ma możliwości bycia razem. Ja może jeszcze dlatego dopowiem, czy te zamiary się kończą tylko na samej, samych uczuciach, które są oczywiście niezbędne, ale no proszę bardzo. I wiecie co? Ta osoba chciałaby z wami nowego początku w każdym bądź razie. As monet to już lepiej być nie mogło, to jeszcze nawet lepiej niż as kielichów, bo to są takie solidne podstawy. Czyli reasumując, moi drodzy, ta osoba, którą macie na myśli, postrzega was jako bardzo empatyczną, ciepłą, kochającą osobę. Prawdopodobnie nastąpił między wami koniec, ale ta osoba dalej o was myśli, wspomina was, przeżyła z wami piękny czas. Dalej jest z wami romantycznie zainteresowana, a mało tego, w zamiarach ma właśnie tą miłość do ofiarowania wam i chciałaby nowego początku z wami, założenia rodziny, no bycia z wami generalnie w relacji, w związku. Czy wy tego natomiast będziecie chcieli, to już zależy od was. Jeszcze poproszę o kartę opiekuńczą. W każdym razie ta osoba chciałaby nowych szans, nowych potencjałów. Ma dla was takie naprawdę konkretne plany związane z wami, czyli takie przyszłościowe o was myśli.
Także nie, naprawdę to dobrze wygląda, ale z jakiegoś powodu między, przepraszam, <clears throat> między Wami nastąpił koniec. Doszło do rozpadu Waszej relacji czy znajomości. Poproszę o kartę opiekuńczą dla kolektywu. Przyjaźń. Skontaktuj się z przyjacielem. Kiedy spotkasz się z bratnią duszą, ujrzysz, ujrzysz siebie w lepszym świetle. Takie przesłanie z kart opiekuńczych, słuchajcie. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o lajki, komentarze i subskrypcje, abym mogła rozwijać mój kanał. Ja tymczasem życzę Wam wszystkiego, co tylko najlepsze i do usłyszenia.